Jestem w piasku ziarenkiem w klepsydrze, zabłąkaną łódeczką wśród traw, kroplą deszczu, trzciną myślącą wśród traw, ale ja
Pomysł ułożenia piosenek Magdy Czapińskiej w taki sposób, żeby dało się opowiedzieć o życiu kobiety.
Bo obok mnie jest ktoś, kto umie się do mnie tak słonecznie uśmiechać.
Kobiety młodej, energicznej, zbuntowanej.
Dałeś mi, Panie, rozum i wiarę, duszę rogatą, serce za ciasne.
Wszystkie teksty, które ona pisze, opowiadają o naturze kobiety, o tym, jaka kobieta jest, czyli najbardziej chyba o takim zmieszaniu skrajności od rozrywającej się duszy rozpaczą i taką nieumiejętnością zrozumienia i dostosowania się do świata, po skrajny zachwyt tym światem.
W moim magicznym domu, dzięki Ci, dobry Boże, same zmyślają się historie, sam się rozgryza orzech.
Pomyślałam sobie, że dobrze byłoby wprowadzić na scenę tancerza i tancerkę.
Nie ma żadnych dźwięków. Jedynymi dźwiękami tak naprawdę jest oddech i, i są, są kroki. Od jednego kroku, później są dwa kroki, jest jakiś bieg, zaczyna trochę szaleć, żeby pokazać, ile trzeba włożyć energii, żeby dopiąć swego. No i kończy się tak czy inaczej, kończy się niepowodzeniem.
Tak.
No i cóż, no, pozostaje tylko zacząć od początku.
Tyle muzyki jest do zagrania i w mol, i w dur, tyle poezji do wyśpiewania i tyle bzdur.
Ja myślę, że każda kobieta, która będzie tutaj siedziała na sali, bardzo siebie odnajdzie w tych tekstach, a ja najbardziej siebie odnajduję w piosence, którą napisała specjalnie na okoliczność mojej sytuacji życiowej ostatniej. Bardzo piękną piosenkę pod tytułem Ktoś do kochania i ona jest absolutnie autobiografia, ona powinna się nazywać autobiografia tak naprawdę. Znaczy moja, nie jej.
Ktoś do kochania, do całowania, Do przytulania w pochmurne dni, do rozśmieszania, do pocieszania. Na całe życie ktoś, czyli ty.